Co? Tylko rakietę budowałem, nawet jej nie skończyłem.
No widzisz, zabrałaś.
3, 4.
Cześć ludzisko.
Cześć.
Dzisiaj masz jakieś Magformersy, tak? I one są z nami od momentu, jak miałeś 4 latka. Wiesz o tym?
Mhm.
A wiesz, dlaczego je kupiliśmy?
Bo miałem ospę.
Miałeś ospę i miałeś bardzo dużo energii, w ogóle się świetnie czułeś, a musieliśmy siedzieć w domu 2 tygodnie. Co w rączkę się stało? Co się stało? A było kiedyś więcej zielone, czy zawsze było tak, że były różowe i żółte jeszcze? W tym ostatnim trójkącie?
No, zawsze.
Dobra. A jeszcze wiesz co? Pokaż ten statek, który tak się składa. I teraz co będzie się działo?
No, to jeszcze nie koniec.
Gotowe.
Poczekaj, zobaczymy, jak się robi statek. Zobacz jak na... I teraz do góry, Filipek, tak? Jak to się robi?
No tak.
I do góry.
Mówię, że ci mi się nie uda.
Delikatnie. Ostrożnie. Filip, trzeba wierzyć w swoje siły.
Mhm.
Uda się. Ekstra.
Widzisz, się nie uda.
A czy kosmita się porusza? Jak mi się można poruszyć nim?
Uda się.
Poczekaj, bo z tej strony to nie, tak trochę nie widać.
Umie się tak kręcić.
A weź drugą rączką.
Nóżkami też. Jak? Tak?
Mhm. I on chyba dookoła się obkręci, jak go tak mocniej pukniesz.
Tak. I tu chyba śruba, którą przykręcę tego kosmita.
Mhm. A jeszcze był taki statek, jeszcze fajniejszy.
Jaki? Z tych?
Tak. To był chyba twój, bo tych rąbów nie było w zestawie, prawda? W zestawie były tylko kwadraty, trójkąty.
I rągi.
Te też były rąby?
Mhm. Wszystko w jednym zestawie.
Ale tata coś dokupował, Filipku. Tata rąby chyba dokupił. Poczekaj. No, zobacz, tu są tylko kwadraty i trójkąty na każdej stronie. Tutaj raczej nie ma rąbów w tym zestawie kosmicznym.
Dawaj dalej.
Nie, tata dokupił paczkę rąbów, wiesz, żebyś miał więcej konstrukcji. I potem te takie fajne rzeczy robiłeś właśnie z tych rąbów.
Nie! Tu są... A nie, to
Nie, to są kwadraty, mówię ci. Wiesz, to są kwadraty, kochanie.
nie ma ląbu.
Nie ma rąbów, bo my właśnie rąby dokupiliśmy i potem super można było robić statki z rąbami.
Mhm. Na przykład jak ten koleś. Może żebyś się na przykład ten cztery. Ręka.
Bo już się kończą teraz, tak? A, jeszcze za Jagienką są rąby. Dwa.
Nie.
Bo jeszcze, jak to było zawsze, że to był ten statek i ten statek, prawda? Że robiliśmy takie wojny.
Jeszcze. Nie, bo tego później stworzyłem. Najpierw był taki sam, tylko że bez tych.
Mhm.
Jeszcze był taki kwadratowy,
<laughs> Jagienka, pokażemy ci, jak się robi wojnę.
najmniejszy.
O, Jagienka zrobiła wojnę sama. <laughs>
A.
<laughs> No to chodź, zrobimy wojnę tak jak kiedyś robiliśmy. Z samych tych trójkątnych.
No to?
Jak mam się o tej... Ojej. No dobra, to będę miała mniejszy jeszcze statek.
Bardzo malutki. Tym mniejsze, tym lepsze.
Dobra, ja mam już swojego do wojny przygotowanego.
A ja mam swojego.
Dobra, 3, 4. A to nie drugą stroną?
Ty!
Nie tym czubkiem się uderzało?
Ten czubek.
No właśnie, tą stroną.
A ten czubkiem się uderzało.
Poczekaj, poczekaj. O, że Jagienka mi zabrała wszystko.
Też mam dwa statki. Tylko że mniejsze.
O, Jagienka chce robić. Bum, bum.
O, dziu, dziu, dziu.
Delikatnie. Ale ona się tak nie zna na tej.
Sony!
Jej musisz pozwalać wygrywać, wiesz? Jeszcze na tym...
Dwa.
Jagienka jest w szoku. Dobra, to ja mam taki mały teraz. O, od razu. <laughs> Ale z tatą taki miałeś super wojny, pamiętasz? Jakie wy wojny robiliście ekstra?
Tak. Tylko że teraz jest tata w
Tak.
Zrobię ci inny. Mama, musi kamera widzieć.
Bo kosmita sobie... Ekstra. A zrób jeden ten właśnie z instrukcji, bo on jest łatwy, szybko go zrobić.
Laketa?
Mhm.
Aha. A może inne?
No, wybierz ty. Tak, żeby kosmita był w środku. Te też są za łatwe takie, nie? Chyba. Chociaż ten też jest fajny.
Może ten?
O, fajny, no. Można kilka właśnie sobie takich zrobić statków, ale niestety tylko w jednym jest kosmita, a w innych już są puste, no bo trzeba sobie wyobrazić innego kosmita, bo tylko jest jeden zestaw.
Ha, ha. To... Gdzie kosmita?
Ten zestaw, bo nie mamy okładki, nazywa się Space Traveler Set, czyli jakaś podróż kosmiczna, zestaw podróży kosmicznej.
O co tu chodzi? Patrz. Najpierw się z tym ludkiem, a później bez tego ludka.
Może tutaj jest taka lepsza instrukcja.
A może o to chodzi, że najpierw trzeba było przyczepić tego ludka. A nie, bo to dwa części.
Dwie części.
A, i to była druga część.
A tu z prawej strony to jest jeszcze inny, tak?
Tak.
Aha. Czy to jest właśnie ten?
Aha. Też trzeba.
Jak to i to. A tu trzeba to. Tu trzeba ten. A tu trzeba ten. A teraz drugie także. Tylko żeby szkośmy. A pan. A pan. A pan. Pan. A pan. Gotowe. A teraz trzeba do góry podnieść. Do góry podnieść. I gotowe.
Ekstra. Wow. Jeszcze raz, jeszcze raz go podnieś. Taka piłka się zrobiła.
To tak. Ciekawe, czy zawali nasze auto.
No. <laughs> Musi być z daleka, wiesz? Żeby większy rozbieg, no.
Co?
O, miał tam przeszkodę. Te puzzle są podniesione.
Tak, to już lepiej.
Nie, tylko go przewrócił trochę. 3, 4... BUM! Jak braciszek!
Co mama rakietę?
<laughs> Bawisz się jak braciszek, tak? Tak, z kanapy rzuciłaś jak braciszek.
Teraz się trzeba ruszyć.
Rączką rzuciłaś, tak, mama widziała. Bum! Bum!
Teraz się zrobię takie coś.
Bum zrobiłaś? No, mama widziała, tak, tu.
Mama, może byś zrobić o takie coś.
No wiem.
Jeszcze nigdy tego nie robiłem. Mam nowe.
Mhm.
A teraz ten.
W stópkę się uderzyłaś? O, co się uderzyłaś?
A stópkę. No bo jak?
O stópkę nie. <laughs> Raczej nie o stópkę, może od tego dziadka drewnianego. Zbudujesz jeszcze coś, Jagienko? <laughs> Wszystko ci dopiero. Jagienka, jaka konstrukcja piękna. Tylko trochę ci nie zamyka, co? <laughs> Nie, bo Jagienka próbuje ciebie naśladować, ale jak się fajnie nie zamyka, bo ona nie rozumie za bardzo, jak to się robi. A ten też robiliśmy, no ja pamiętam ten statek.
A, no robiliśmy.
Bo przecież ty robiłeś wszystko z tych instrukcji, to szybko umiałaś je robić i nauczyłeś się z pamięci już potem te statki tworzyć. I ciągle budowałeś.
Nie, te były wymyślone.
A.
No, przyczepisz.
Tych, co są w tej, to nie mam na pamięć.
Ale mówię ci, że umiałeś, jak byłeś w domu z tą ospą, no to wszystkie znałeś na pamięć. Bo to było 3 lata temu, Filipku, no to wiesz, byłeś tak zafascynowany tymi klockami, że my siedzieliśmy, już tata to miał tak dosyć <laughs> robienia tych wojen i zawsze musiałeś wygrać, bo jak tylko raz przegrałeś, to się bardzo denerwowałeś. <laughs> To, że tata musiał ci pozwalać wygrywać. <gasps> Jagienka zbudowała i będzie boom?
A ja o tym nie wiedziałem, że on mi pozwala.
Wow!
Mama.
Chyba nie wiedziałeś. 4-latki to łatwo.
A ja już przegrałem.
No. Nie byłeś zadowolony. Na pewno tam się zdarzyło, że <gasps> boom, bo tam mi ten dziadek drewniany leży. Zabierz tego dziadka stamtąd, bo znowu będzie o stópkę boom.
Już było szybko, bo...
No.
Mama, teraz to puść.
Nie, nie, zdjęcie mieliśmy zrobić, poczekaj. Z góry, Filip?
Tak!
O, Matyldo. Poczekaj, bo Jagienka też. Uwaga, bo Jagienka się drapuje.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, start!
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. 3, 4.
Start! Tak.
Bum. Bum zrobiliście, tak?
Ja też trzeba zrobić.
Uuu. Jagusia, ty skaczesz, uważaj, bo tam drewniane rzeczy są. Zobacz, podskoczyła Jagienka. Zdolniacha nasza mała.
Zdolniacha?
No. Spryciala, spryciala malutka. Musisz jej coś zbudować. Filipek coś zbuduje, Jagienko.
Co?
O, kosmita ci wzięła. Będzie rzucała teraz wszystko w już chyba nie. Nie opanujemy już tego, aż pójdzie spać.
Wszystko! Nie opanujemy! Tylko trzeba coś zbudować.
Niedługo będzie miała drzemkę, to będziesz budował sobie.
Ej, spok, spok.
Tak już jej pokazałeś tą zabawę, już teraz nie odpuścisz, będzie wszystko ci rzucała.
Spok, spok, dobrze, wiem.
<laughs> To jest groźna Jagna.
Po prostu trzeba coś zbudować, po prostu tyle.
Bum, bum. Jagienka, masz włoski ci do oka wchodzą. Chodź, zrobimy kiteczkę. Pozwól mamie kiteczkę zrobić. Mogę zrobić kiteczkę? Tak? Tak? O, wow.
A ty ludziska coś zbudowałem dla jak dziwne.